Witam wszystkich na kolejnym filmiku. Na samym początku chciałbym Wam wszystkim bardzo podziękować za sto subskrypcji. Jest już no, troszkę tam ponad sto, czyli do tysiąca już bardzo blisko. <laughs> Także dzięki raz jeszcze. A dzisiaj...
No właśnie, tak było już dosyć bardzo dawno temu. Dzisiaj udało się osiągnąć tysiąc subskrybentów, a właściwie już no, dosyć sporo ponad. Także dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje. No i z tej okazji yy, przydałby się jakiś mały konkursik, a więc po to dzisiaj tutaj jestem. Yy, no i co? Yy, już omawiam krok po kroku, jak to będzie wyglądało. A więc tak, yy, no, może zacznijmy od nagród. W konkursie będą mogły wygrać trzy osoby. Przygotowałem trzy zestawiki przynęt spinningowych.
Taki zestawik jest za pierwsze miejsce, taki za drugie miejsce, no i taki za trzecie miejsce.
Wziąć udział w konkursie mogą tylko i wyłącznie moi subskrybenci i dlatego też prosiłbym, abyście na czas tego konkursu mieli włączone w opcjach widoczne subskrypcje, tak żebym na koniec konkursu mógł sobie zweryfikować, czy wygrane osoby naprawdę subskrybują mój kanał. Konkurs będzie trwał dwa tygodnie, czyli do końca roku dwa tysiące dziewiętnastego. Tam zaraz po nowym roku będę weryfikował, patrz, sprawdzał odpowiedzi wasze i wyłaniał, będą wyłonieni wygrani. No i tak, wasze zadanie będzie polegało na zgadnięciu, odgadnięciu kwoty, jaka znajduje się, znajduje się w tej skarbonce. Za chwilę ją otworzę, pokażę Wam, ile tego się wysypie. No, zadanie nie jest łatwe, ale chyba tak fajniejsze niż na przykład takie zwykłe losowanie. Także no, będziecie mieli fajną zabawę chyba. <laughs> Także zobaczmy, ile tam się nazbierało. Żartowałem, nie będę jej rozbijał, to jest prezent od mojej żony, ta skarbonka, także zrobimy to w bardziej humanitarny sposób. <laughs> Tutaj mamy ślepkę. No i zobaczymy, ile tego tutaj jest.
To chyba wszystko. O, spora kupka. Eee, no nie, nie będzie łatwo wam to zgadnąć, no ale na tym polega zabawa. O, jeszcze dosypię coś z kieszeni. To nie wszystko, żeby było ciekawiej. <laughs> No trochę tego jest. Głównie to drobnica, dwójki, piątki, to dwa centy i pięć centów, ale widzę i tam jakieś dwa euro, jakieś jeden, pięćdziesiąt centów i tak dalej. Waluta to euro. Także powodzenia Wam życzę. Co do ogłoszenia wyników, będzie to wyglądało tak, że zgarnę te wszystkie pieniądze do jednego worka, pójdę do jednego z tutejszych supermarketów, gdzie mają maszynę do liczenia pieniędzy, wsypię wszystko do tej maszyny, maszyna mi to policzy. Na końcu wydrukuję paragon, który przywiozę do domu, żeby Wam pokazać, ale pokażę dopiero po nowym roku w filmiku z wynikami konkursu. Także ja już tutaj wiem, ile jest. Są tutaj dwie kwoty. Pierwsza to jest przed odliczeniem marż, marży, ile faktycznie tych pieniędzy tam było, bo tam pobierają dziesięć procent z tego. Czyli nas interesuje ta właśnie ta większa kwota. No i co? Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem.
W tym momencie zapomniałem dodać, żebyście w komentarzu pod filmem napisali biorę udział i kwota, jaką obstawiacie, że tam jest.
Będziecie mieli tylko jeden strzał. Komentarze edytowane nie będę brał pod uwagę. Takie zasady. Jakby co, to w opisie pod filmem znajdziecie wszystkie warunki konkursu. Także co? Miłej zabawy i widzimy się po nowym roku. Na razie.